Intro.
O, wow.
Wow, dobra, to będzie najlepszy podcast.
Tak.
I tak się zacznie.
Mhm.
Gdybyśmy miały być związkiem frazeologicznym, byłybyśmy związkiem frazeologicznym jak pies do jeża.
Tak, po wielu miesiącach odwlekania tego, ciężkiej pracy,
Potu, łez i...
W duchach różnych, za małej ilości cukierków,
Tak. <laughs>
problemów z mikrofonem,
z kablem.
No.
z czasem.
Ze skrętem kabla, oczywiście.
Tak. I w końcu możemy...
Boże, coraz bardziej mam boomerskie żarty.
A, nic się nie zmienia, jesteś stara.
W końcu
Tak, dzisiaj zaczynamy pierwszy odcinek.
pierwszy odcinek
Po prostu.
Podcast.
o snach.
A nazwa naszego odcinka to...
Po prostu podcast. A!
Odcinka!
Kurwa, no i od nowa.
<laughs>
Dobra, wracamy po przerwie.
To jak się nazywa ten odcinek?
Śniło mi się.
Śniło mi się.
I tutaj są wiele kropek. Akcja. No to najpierw chcielibyśmy...
Zanim przejdziemy do rozrywkowej części,
Tak, to najpierw troszkę treści popularno-naukowych. I ostatnio się właśnie z dziewczynami zastanawiałyśmy, czy każdy z nas ma sny.
Mhm. Mm.
I tak naprawdę wszyscy śnimy każdej nocy, tylko nie zawsze po prostu pamiętamy, co nam się śniło. I po prostu osoby z poważnymi zaburzeniami psychologicznymi tylko nie mają snów. Więc no, jeśli nie macie snów od dłuższego czasu, to może powinniście się udać na jakąś wizytę do lekarza. My na szczęście śnimy i robimy o tym nasz podcast, więc jesteśmy zdrowe i bezpieczne i możemy przejść do następnego tematu, jakim jest
<laughs> Tak z tym pozytywnym akcentem.
nasze sny.
nasze sny.
Tak.
Ja bym chciała najpierw usłyszeć mój ulubiony sen Olgi.
O matko, czyli mówisz o tym, co mi kosmetyczka ukradła meble.
Tak.
A, no to nie wiem, to było z miesiąc temu jakoś. W ogóle to nie, dziwne to było, bo nie miałam jakby styczności, nie rozmawiałam o niczym z nikim o meblach. Nie miałam z nią też żadnych styczności, typu nie spotykałyśmy się na paznokcie ani nic. No i któregoś dnia śniło mi się, że moja kosmetyczka przyjechała do mnie na paznokcie i przyjechała koparką. Taką, no, taką żółtą. No i wysiadła, no i robiła mi te paznokcie, wyszła z domu i ja nie zauważyłam, że zabrała mi pół pokoju z mebli, czyli regały, biurko. I ona wzięła to na tą koparkę, na taki załadownik i ze tym pojechała. No i ja później wchodzę do pokoju i tych mebli tutaj nie ma. No i zadzwoniłam na policję. Gdzie są te meble? Poszliśmy z tymi policjantami, normalnie całe tutaj okolica się zebrała, żeby szukać tych mebli. I pojechaliśmy do jakiegoś lasu.
I my szukaliśmy w lesie tych mebli, no bo gdzie mogą być meble? Przecież w lesie to jest jedyne możliwe miejsce, gdzie mogą być skradzione meble.
Meble zostały uprowadzone do lasu.
Tak, meble zostały prowadzone do lasu. No i później się okazało, że ja miałam po coś jechać do mamy mojej kosmetyczki. I ja wchodzę tam do... I ona mi, pamiętam, miała dać ogórki kiszone. Ja pojechałam po te ogórki i ona... Jakby wchodzę do tego domu, gdzie ona mieszka, a ona jakby wyjmuje te ogórki kiszone z mojego biurka. I się okazało, że ta kosmetyczka zabrała te meble do swojej mamy. I to...
To bezczelna.
No nie? Też mi się tak.
Naprawdę.
Ale ten sen to po prostu... Nie wiem, ja mam dziwne sny ogólnie.
Dobrze, że się historia dobrze skończyła.
Ludzie.
Meble się odnalazły.
No ja nie wiem.
Ogórki.
Najważniejsze, że miałam ogórki kiszone. Czy tam biurko dostałam do domu, to nie pamiętam, ale...
No tak, no tak.
A zabrałaś te meble do domu?
No właśnie nie pamiętam, bo się obudziłam. To było tak straszne, że wiesz, że pierwsze coś to sprawdziłam, czy biurko stoi na miejscu.
No tak.
Morał z tego snu jest taki, że jeśli przyjeżdża do was ktoś koparką, sprawdźcie, czy macie meble.
I nie ufajcie swoim kosmetyczkom.
Tak. Drzwi na kłódkę, jak tu ma przyjść.
I <laughs> drzwi na kłódkę jak w mieście rodzinnym, kłódka na czymś innym.
A to w Piotrkowie było.
Co ty gadasz?
No, czytałam, że to w Piotrkowie było jednak.
Ej, to faktycznie mógł być.
No, to jednak nie w rodzinnym.
Ojej. No to nie w rodzinnym. Ale w sumie to jest ciekawe, bo snu sobie nie mogę przypomnieć, ale możemy, no to nie jest brzydkie słowo, w sumie jesteśmy dorosłe, że sobie w pewnym mieście w województwie łódzkim gościu założył kłódkę na przyrodzenie.
Cały czas.
<laughs>
I straż pożarna musiała przyjeżdżać mu to zdejmować. Tak, to już...
A czemu straż pożarna?
Nie wiem.
Nie pogotowie.
No, a czym pogotowie miało mu to zdjąć?
A to...
No,
No
Czym?
czymś to...
Strzykawką?
ale czy jeżeli byście sobie zrobił jakąkolwiek krzywdę, ja nie mówię, że tak debilną jak ten gościu, ale no kto dzwoni w takiej...
Wypompować wodę stamtąd? Nie wiem. To nie była debilna krzywda.
Na przykład jak ludzie żarówki sobie wkładają do buzi, to dzwonią wtedy po straż pożarną?
No albo... No nie wiem, ale na przykład...
Ja myślę, że średnio im zadzwonić, bo mają żarówkę w buzi.
I znajomi?
No pod 112.
SMS-a piszą.
Oglądałeś się kiedyś na ratunek 112, to się dzwoni po prostu na 112 i oni kierują gdzieś. To oni decydują.
I do pana z kłódką wysłali straż
Nie, no ale serio.
Ale w ogóle
pożarną.
Nie, ale no jakby moim zdaniem tylko straż pożarna ma takie możliwości, żeby to zdjąć.
ja mam... No.
W sensie oni mają tu różne takie, nie wiem, tasaki czy
No, on... Ten obcinak taki, nie? A ciekawe, czy obcięli kłódkę, czy...
kłódkę z czymś.
Może pogotowie po prostu by odcięło kłódkę z czymś, a straż pożarna odcinała tylko kłódki, dlatego...
Ale ja mam tak dużo pytań. Znaczy, moim jakby dlaczego, po co, czemu, jak, a po drugie jakby, no wyobrażacie sobie, że musicie zadzwonić na 112, powiedzieć,
Jak?
Nie.
że macie kłódkę na przyrodzeniu i trzeba to zdjąć i potem przyjeżdża to pogotowie i jakie to musiało być niezręczne po prostu dla wszystkich ludzi.
Nie, to tak samo... No. No albo, że na przykład no, ktoś sobie włożył dezodorant w dupę. Pamiętam to takie coś.
I na SOR przyjechał i miał w dupie dezodorant.
Ale dlaczego?
Może jednak wróćmy do snów. <laughs>
A najlepsze jest to, że to nie są sny, to są prawdziwe rzeczy.
No właśnie. Dobrze, że nam się takie rzeczy nie śnią.
O matko.
Ale jakby ktoś mi powiedział, że to by mu się śniło, to ja bym powiedziała, że to mu się śniło. Jakby ktoś mi coś powiedział, ja bym powiedziała, że to był sen, a nie, że coś się serio wydarzyło.
To jest też w ogóle ciekawe, jakby ta granica między tym...
Głupota ludzka nie zna granic.
Naprawdę.
Więc nie ma granic, Martyna.
Może wszystko to, co nam się śni, jest jakby możliwe, żeby się wydarzyło w prawdziwym życiu.
Nie. Chyba nie.
Nie? No ale zobacz, takie ludzie głupie rzeczy robią.
Wydaje mi się, że nie. No tak, kosmetyczka, która przyjeżdża koparką na paznokcie.
No ale...
Byko człowiek, który atakuje moją mamę.
No, byko człowiek.
<laughs>
Dobra, to może mniej realne, ale zakładając, że twoja kosmetyczka miałaby koparkę, prawo jazdy na tą koparkę i droga pod twój dom umożliwiałaby...
Bo trzeba mieć prawo jazdy, nie ma opcji po prostu, żeby pojechała bez prawa jazdy.
No dobra, no zakładamy tutaj wszystko zgodnie z prawem.
A jak ona zabrała te meble?
No tak, bo kradnięcie mebli jest zgodne z prawem generalnie.
A jak ona wzięła te meble? Ona musiała...
To jest bardzo silna kosmetyczka.
No, to jest na wózek widłowy, więc musiała mieć uprawnienia do wózka widłowego.
Wow! Może numer do tej kosmetyczki? <laughs>
Ale zauważcie, że jak nam się to wszystko śni, to w snach wydaje nam się, że to wszystko jest realne.
Firma transportowa za darmo.
Jakby nikt, Olga w
No tak.
Nie.
śnie nie pomyślała, że Boże, chyba mi się to śni, bo przecież nie można zabrać mebli koparką.
Nie, ja czasem mam tak, że jakby czasem mam takie sny, że jakby jestem w tym śnie, ale czuję, że mogę go kontrolować. I czasem mam takie serio?
Aha. Taki świadomy sen, jakby.
Takie serio? <laughs> To się nie klei ze sobą. Jak miałam sen, że co to było? Z Igą Świątek wtedy, że mieszkaliśmy w jakimś hotelu i ja musiałam przez cmentarz przejść i w ogóle, a później się okazało, że to zupełnie jest inny hotel i jak zeszłam na dół, to była moja rodzina.
Aha.
Ja też i w tym śnie pamiętam, że byłam taka serio? Jakby przed chwilą to było coś innego, a teraz wychodzę jakby z pokoju zupełnie coś innego.
Aha. No.
To nie, to ja tak nigdy nie przekminiałam w snach rzeczy.
Ale na przykład na TikToku coś, a na TikTok to jest wiadomo bardzo rzetelne źródło informacji.
Tak.
Coś takiego mi się ostatnio migało, że w śnie jakby, jak masz taki jakby się świadomy sen, nie można powiedzieć jakby tej osobie, że to jest tej, w którą się jakby, jak się rozmawia w śnie z jakąś osobą, to nie można tej osobie powiedzieć, że ona nie istnieje, nie żyje, albo że to jest sen, bo wtedy jakby ten sen przeradza się w koszmar. Nie wiem, czy widzieliście takie coś na TikToku.
Nie wiem, czy chciałam to wiedzieć.
Nie, ja mam...
Żeby nigdy nie mówić w świadomym śnie tej osobie, że ej, przecież to jest sen, albo ej, przecież ty nie istniejesz, albo ej, ty nie żyjesz, bo wtedy ona podobno się wścieka w tym śnie.
Ale to jest sen.
Ale na TikToku też widziałam, że jak zobaczysz osobę podobną do siebie, to żeby uciekać. Jest w ogóle taki trend. Nie macie takich trendów?
Na szczęście nie.
Nie, bo ja jestem raczej out of TikTok.
Ja nie, ale nie mam takich...
Nie, oglądam tylko was na TikToku.
Ale z drugiej strony sny to jest wszystko to, co kreuje nasza głowa. To może po obejrzeniu takich rzeczy w naszej głowie się to koduje i teraz ty tak będziesz miała.
No, to jest nasza świadomość.
A ja na przykład, gdybyś mi tego nie powiedziała, to bym tak nie
Też.
Ja nie miałam takiej rzeczy, aż dawno to widziałam, ale nie lubię na przykład w swoich snach tego, że ja bardzo w snach mam tak, że się budzę i myślę, że o, już się obudziłam, to był tylko sen i tak, i potem o, i się obudziłam, to był tylko sen i tak
miała. <laughs>
Taka pętla.
taka pętla, że i potem na przykład obudzę się w końcu i tak, no, proszę, żebym się już naprawdę obudziła, już nie chcę być tutaj, bo odwalają się takie rzeczy i o, to był tylko sen, tak fajnie i tak i już w końcu się skończył i dopiero za którymś razem i to jest straszne, bardzo tego nie lubię.
Dzień świra. No. No to ja ostatnio tak miałam.
To nie, ja mam tylko taki jeden etap, że myślę, że jakby raz się obudzę i myślę, że się obudziłam, ale to jest nadal sen i później już się budzę naprawdę. Nigdy nie miałam jakby więcej etapów czegoś takiego.
To ja miałam chyba 3 czy 4 razy. W sensie, że 3 czy 4 etapy takie.
Ja mam bardzo często coś takiego i generalnie ja czasem ja mam ze snami tak, bo raczej zawsze pamiętam, że coś mi się jednak śniło i momentami mam tak, że ja się nie chcę budzić, tam jest tak fajnie w tym śnie w ogóle, zostałabym tam.
Mhm. Ja zazwyczaj w najlepszych momentach mam takie, dobra, idzie, wstajesz.
No ja często mam tak, że ma się coś już wyjaśnić, jakaś zagadka, ja się wtedy budzę. Jakby chyba nie mogę się dowiedzieć, o co chodziło.
Jakby cały dzień później myślisz pewnie o tym, jak to się skończyło.
Tak.
Nie?
No, albo mama mnie jeszcze obudzi, to już jest w ogóle. Pamiętam, ostatnio mi się śniło, że mama mnie wkurzała w śnie i miałam wyjawić w tym śnie jakąś tajemnicę, a ona mnie w życiu prawdziwym obudziła i mówię, no teraz to już przesadziłaś po prostu podwójnie. I po prostu byłam na nim zła, po prostu musiałam przez pół godziny wypić swoją poranną kawusię i się uspokoić.
Ej, a miałyście sny prorocze?
Skin routine, nie zapominajmy. No, ja to nie raz. I pamiętam swój pierwszy sen proroczy.
Może nam o tym powiesz.
Nie. Nie, jednak nie chcę. Nie, tak serio, no to wydaje mi się, że miałam... To chyba była zerówka. Miałam 6 lat i szłam...
Aha.
Byłam w klasie, się bawiłam z tymi dzieciorami wszystkimi. No i nagle poszłam, jakby też nie wiem skąd się to wzięło, ale poszłam do jakiejś tej naszej opiekunki i ja powiedziałam, żeby uważała, bo coś się zaraz stanie. A ona mówi, że skąd ja to wiem? Ja mówię, że no to mi się wszystko śniło. A ona mówi, no co ty, co ty? No i później ona się odwróciła się, jakby to się stało. I później się tak na mnie dziwnie patrzyła. I ona nie chciała mi uwierzyć. Tak jak ostatnio sobie właśnie też przypomniałam, że jak byłam mała, to zostałam jakby niesłusznie o coś posądzona, no ale nikt mojego dziecka nie uwierzy, że to, co ktoś inny mówi, to jest nieprawda, a to, co mówi dziecko, to jest prawda.
Mhm. Mhm.
I teraz jestem obrażona w ogóle na tych wszystkich ludzi, którzy uwierzyli dorosłej osobie, a nie mi.
Możesz teraz im to wygarnąć. Na pewno teraz tego słuchają.
Tak. No ja mam nadzieję, ale właśnie wracając do tych snów proroczych, to bardzo często tak mam. Teraz już mniej, ale tak myślę, że od 6 roku życia do jakiegoś 15, no to miałam bardzo często.
Mhm. Aha.
Teraz już nie wiem, nie pamiętam kiedy ostatnio miałam. Ostatnio miałam sen proroczy, pamiętacie, co wam mówiłam?
Że napisała do mnie kolegi siostra. To mi się śniło, a później siedziałyśmy razem i patrzę, i ona do mnie napisała, jak my ze sobą w ogóle nie rozmawiamy, nie?
A no.
No kurde.
Ej, nie chciałabyś założyć biznesu bycia wróżką?
Nie.
Byś miała sny prorocze, byłabyś wróżką? Tutaj tarocik, kula.
Że jasnowidza.
No.
Jasnowidz.
Ja.
Statystyki są takie, że w latach 1994, 1991 na 800 chyba 10 spraw, które były chyba zaginięć, w takich, w których brała udział jasnowidzowie, to 10 spraw zostało jakby rozwiązanych przy pomocy jakby tego
Mhm. Mhm.
Wizji.
wizji, z czego 7 tak naprawdę zostało rozwiązanych, bo byłyby tak proste, że nawet ten jasnowidz nie był potrzebny.
Mhm.
Dawka ciekawostek.
No to dobre. Dobrą mają statystykę.
No.
No, ale byś była ten, jak jasnowidz z Człuchowa.
Nie, nie, nie.
Ale nie, ja taką wróżką mogłabym być tutaj tarot. Znaczy, ja nie wiem, każdy sobie wierzy, co tam chce.
No.
Tutaj tarocik ułożony. Coś tam powymyślać. Tutaj na przykład masz tutaj kartę punkt widokowy Sky Tower.
Tak.
To znaczy, że niedługo wzbijesz się na wyżyny swojej kariery i zdobędziesz sky, niebo.
Będziesz w niebie. Tak. 49. piętro. Mhm. A sky is the limit.
Ja bym takiej osobie na przykład przewidziała, że w najbliższym czasie nie czekają mnie podróże, bo stwierdziłabym, że skoro ma taki bilet w case'ie, to na pewno gdzieś była ostatnio i
O.
Byłam, no.
teraz pewnie nie będzie nigdzie jechać przez jakiś czas.
Bo wszystko wydałam.
Albo można powiedzieć, to jest w case'ie zamknięte. To jest po prostu zamknięte i twoje podróże są teraz zamknięte.
Ja nie...
Musisz się odblokować.
Tak, ja muszę je odblokować.
I musisz się otworzyć na podróże i na ludzi, bo jesteś zamknięta w tym case'ie.
Mhm. Mhm.
Ej, w ogóle
Może ja będę wróżką.
mówiłam wam, że ja nigdy nie miałam proroczego snu, a dzisiaj mi się przypomniało, że miałam sen, który był tak semi-proroczy.
Mhm.
Śniło mi się kiedyś, że byłyśmy na matmie. To już było na studiach.
Mhm.
I ty chyba tam byłaś.
Ja na matmie? No.
Tak, byliśmy tam razem. I nie pamiętam, skąd ja to wzięłam. Jakiś sklepik tam szkolny był, coś takiego chyba. No w każdym razie ja skądś wzięłam chomika. I
Z sklepiku szkolnego.
Sklepiku szkolnego.
U mnie też były w szkole chomiki i świnki morskie.
Mhm. Tak. U mnie też były szczurki i zajączki.
A, no, ale w liceum jeszcze ten, papuszki mieliśmy w sklepiku.
No. I hot dogi. No to oczywiście.
I hot dogi z tych papużek, co się nie sprzedały.
I psy też były. <laughs> Tylko gorące.
Ja siedziałam przez całe zajęcia z tym chomikiem w ręku i tak tego chomika trzymałam, żeby nie uciekł. I jak ja się obudziłam, to miałam takie, muszę mieć chomika. To był znak, że muszę mieć chomika. I kilka miesięcy później tak.
A ja pamiętam, jak ty kupowałaś tego chomika.
No, ja też, w sklepiku szkolnym.
Tak, w sklepiku szkolnym. I no naprawdę stwierdziłam, jakby to była taka rzecz nie stricte prorocza, ale gdyby nie ten sen, to bym nie miała mojej Loli nigdy.
Wydaje mi się, że jakby główną rolą w śnie odgrywa podświadomość i ty może świadomie nie wiedziałaś, że chcesz chomika, ale podświadomość ci mówiła kup chomika i no bo wydaje mi się, że to podświadomość jakby kreuje nasze sny
Ogólnie takie małe wyjaśnienie. I my jesteśmy team adoptuj, nie kupuj.
Tak.
I nie popieramy sprzedawania zwierząt w sklepikach szkolnych ani zoologicznych.
Tak. W ogóle to ze sklepików to w ogóle.
No, ej nie, serio, ja jakby... Żenada, jak ja widzę chomiki w sklepiku szkolnym, to... No ja nie wiem, jak tak można.
No, dlatego nie chodzimy do sklepików szkolnych. Nie chodzimy do szkoły.
Nie, stop chomikom <laughs> w sklepikach szkolnych.
Nie chomikuj.
O, a wiecie, że... Nie wiem, czy jeszcze jest chomikuj, ale tam jakaś sprawa była.
Jest chyba.
Jakąś sprawę mieli.
Nie wiem, ale no wracam.
Mi się wydaje, że oni potajemnie sprzedawali chomiki w sklepiku szkolnym.
Tak, ale wracając do tego twojego snu, to wydaje mi się, że po prostu nie byłaś świadoma tego, czego chcesz. I podświadomość ci mówiła, że okej, ty chcesz chomika i
Mm.
No to fajnie.
pod wpływem tego, że ci się to śniło, to ty nabrałaś tej ochoty, żeby kupić.
Fajnie.
Hmm.
I to nie był proroczy sen, obaliłam twoją teorię.
Huh. To może ja będę w copywritingu pracować.
Wow. Może.
A jeszcze co mi się śniło?
Kiedyś...
A czemu akurat w copywritingu?
Nie wiem, bo stwierdziłam, że to byłoby proste, ale nie wiem, czy to jest proste.
Ale nie opowiadałaś historii o copywritingu.
No bo po prostu ja myślałam, że ja naprawdę oglądałam te TikToki, bo dzisiaj siedzę sobie w pracy i sobie przypomniałam, że przecież ja przed snem oglądałam TikToki, jak wejść w copywriting, żeby zacząć w tym pracować, różne pomysły i tak dalej. I mówię, w sumie
Why not?
mogę sobie obejrzeć teraz te TikToki. I tak wchodzę, tam nie mam nic zapisanego i tak sobie myślę, myślę i tak, ej, to mi się śniło. Jakby śniło mi się, bo nie jestem w stanie wam powiedzieć, co było w tych TikTokach. Ja tak jakby, ja je rozumiem, ale nie dałabym rady wam ich przekazać, więc
No to widzisz, może to jest znak właśnie i może powinnaś tego spróbować.
może.
Kiedyś mojemu narzeczonemu śniło się, że zaczęłyśmy ten podcast i że był bardzo fajny. Ja mam nadzieję, że to jest <laughs> podcast.
Narzeczone czy podcast?
O, no właśnie.
Narzeczony też. No, mam nadzieję, że to jest sen proroczy,
Hmm.
że się szybko sprawdzi.
Tak. A macie na przykład takie osoby, które często macie w snach?
Nie.
No, ale ja mam osoby, które jakby w tym momencie odgrywają jakąś rolę w życiu, a potem one się już nie pokazują. Tak nie mam, że zawsze jest to, chociaż nie.
Ja mam...
Olga ma gości honorowych snów.
Tak, ja mam gości honorowych, ale na przykład...
A to miało być smooth przejście.
Ale ja na przykład ostatnio tak któryś miałam sen z kolei i jakby świadomie śniłam. I jakby zauważyłam, że w tych niektórych snach jakby jest ktoś obok mnie. I zazwyczaj to jest mój kolega, ale ja go nie widzę i przeżywam ten sen razem.
Aha.
Jak multiplayer ogólnie jest, nie? Tylko on ma swój sen.
Aha.
Ale no często mi się na przykład Iga Świątek śni, nie? To Iga Świątek to jest, nie wiem, raz na 2 tygodnie.
Gość honorowy Psychologiczną.
Tak, że...
Nie ma czasu trenować, bo jest w twoich snach.
No właśnie, właśnie. Ale no to też dziwne było ostatnio, co się praktycznie nam obydwu śniły te same osoby.
No, to było dziwne.
A później jak pogadałyśmy, to jednak nie były te same osoby.
Nie do końca.
Dzisiaj jedna była ta sama.
Jedna była ta sama i znaczy tak, imiona się zgadzały, ale jedna była na pewno ta sama i były też prezentacje, że prezentowały coś i tak jak to się mogło nam śnić obu?
Imiona się zgadzały, nie? Tak. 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 No.
Kiedyś czytałam taką książkę, to było, nie wiem, czytałam w gimnazjum, liceum, coś takiego.
Kubuś Puchatek.
Właśnie <laughs> nie.
Czy też?
Tam było takie coś, że każdy sen miał, jakby był taki korytarz i były drzwi. I każdy miał swoje drzwi do swojego snu.
No. Mhm.
I tam były takie osoby w tej książce, które umiały jakby wchodzić do tego korytarza i przechodzić do tych swoich snów nawzajem. I właśnie się spotkały w snach.
Teraz to ja nie chcę być w tym korytarzu. Nie, ale serio.
I każdego drzwi wyglądały inaczej.
Mhm.
No i jak ta osoba weszła do tego snu, to się normalnie z nim pojawiała i osoba śniąca ten sen normalnie wtedy z tą osobą tam się widziała i mogła z nią rozmawiać i
No.
Spoko.
no, mogłybyśmy podcasty nagrywać, jakbyśmy tak umiały.
Ciekawe. A to nie był w 3D.
I byśmy miały zawsze na nie czas.
No.
No, to by było spoko.
Podczas spania. No.
Ile by ciekawych tematów było.
No.
Jakbyśmy widziały w ogóle nasze sny nawzajem.
Fajne.
Moje ostatnie były tak straszne, że nikogo by mnie zaprosiła tam.
Ej, Zuzia, opowiedz sen o helikopterze.
<laughs> No, mi się kiedyś śniło,
Śniło mi się.
śniło mi się, że zakolegowałam się z <laughs> Zusję. Nie wiem czemu, ale tak mi się śniło i ona sobie zrobiła uprawnienia na helikopter. I przyleciała po mnie i mówi, chodź, przelecimy się helikopterem. I polecieliśmy jeszcze po mojego kolegę ze studiów, który generalnie tam mieszka na wsi i tam uprawiają jakieś warzywa. Ale polecieliśmy tym helikopterem w trójkę i Zusję zaczęła w ogóle imprezować i powiedziała, żebyśmy my prowadzili ten helikopter, a my nie mieliśmy uprawnień. I to trochę było nielegalne i szalone generalnie.
Aha, no właśnie.
No i my właśnie z tym kolegą prowadziliśmy i polecieliśmy z helikoptera zbierać pomidory, ale nie tam na wsi u tego kolegi, co w ogóle zabawne, on nie ma pomidorów. I stwierdziliśmy, że to może być proroczy sen, że powinien w tym roku zasadzić pomidory, bo może będzie na nich hype w tym roku.
Mm.
No i zbieraliśmy na blokowisku, bo mieszkam w bloku, pomidory po prostu na tych trawnikach, gdzie ludzie chodzą psy wyprowadzać. Zbieraliśmy pomidory i potem tak, i potem Zusję przejęła stery i się rozbiliśmy.
Dobry nawóz. No nie. I wtedy się obudziłaś?
No właśnie nie wiem, my chyba gdzieś jeszcze poszliśmy z Zusję. Zostawiliśmy tam kolegę z helikopter z tymi pomidorami i potem tam był gdzieś też mój tata.
Helikopter.
No generalnie ja mam takie coś w tych snach, nie wiem, czy ktoś tak ma, że... Znaczy wy mówiliście, że tak nie macie, że ja potrafię, mnie się jakby postacie ze snu zmieniają nagle w inne i robią to tak smooth, że ja tego nie zauważam i dopiero w pewnym momencie albo rano sobie uświadamiam, że na początku snu to była inna osoba, a potem to była zupełnie inna osoba. Jakby one się zmieniają. Nie wiem. Dziwne.
No.
Nie, ja tak właśnie nie mam.
Ja też tak nie mam. Ale ostatnio próbowałam wymusić takie coś na sobie, to nikt się nie chciał zamienić.
Nie, mnie to się zmieniają te osoby.
Zmień się, zmień się, zmień się i się nie zmieniał.
A to nie jest takie smooth i nie wiem. Ale najdziwniejsze to jest takie, jak się przyśni, nie wiem, czy też tak macie, że przyśni wam się osoba, o której w ogóle nie myśleliście przez parę lat, w ogóle
Tak, z dupy totalnie,
Tak.
tak, nie istnieje w waszym życiu już tyle czasu i nagle wam się śni i tak, co ty tu robisz w ogóle, człowieku?
nie? Nie, to jest podświadomość właśnie. Idź stąd.
Jakby nie masz innych zajęć?
Mam wrażenie, jak tak słucham tych wszystkich naszych snów i twoich analiz, Olga, że nasza podświadomość i to, co faktycznie myślimy, to się w ogóle nie łączy i rozbiega i nasza podświadomość działa jakby poza nami.
A wierzycie na przykład w to, że ktoś może majstrować coś na przykład przy waszej podświadomości?
Nie.
Bo ja wierzę w takie... W sensie no...
W sensie nie wiem, o czym mówisz.
W jaki sposób majstrować?
No bo na przykład miałam znajomego i codziennie mi się śnił. I ja o nim w ogóle jakby nie myślałam. No jak mi się przyśnił, no to myślałam później, załóżmy. I śnił mi się codziennie przez tydzień. I tak nasze losy się potoczyły. Ja się w ogóle nie odzywaliśmy do siebie ani nic, że później jakby przez jakiś czas znowu mieliśmy ten kontakt.
Aha.
I urwał się, w sensie zaczęliśmy i od razu był na takich bardzo, bardzo bliskiej relacji.
Aha.
I później ja powiedziałam, że jakby nie no, sorry, sorry. I się wszystko skończyło, przestał mi się śnić w ogóle. I później po jakimś czasie znowu, że jakby próbował jakby dać o sobie znać, coś w tym stylu, ja to tak czytam, że jakby skłonił mnie, żebym o nim myślała, coś takiego.
Mhm.
I jakbym taki zbieg okoliczności wszystkich, w jakim my się spotykaliśmy, to potem nie było tak, że wiesz, spotkaliśmy się, nie wiem, gdzieś na kawie czy coś się umówiliśmy, tylko było tak, że ja gdzieś szłam i go widziałam, że on gdzieś idzie. I to nie było tak, że on mnie śledził na przykład, tylko przypadkowo go spotkałam na ulicy.
Aha.
Następnego dnia jestem na przykład, nie wiem, w sklepie i go mijam.
Aha.
Cześć, cześć, tyle.
Mhm.
No i jakby miałam, i ja nawet koleżankom pamiętam mówiłam, że jakby to nie, to jest dziwne, że ja się czuję, jakby on coś majstrował, że jakby sam, bo wiem, że też to jest taka osoba, która Ona jakby nie wyjdzie pierwsza z inicjatywą i jakby czekała na mój ruch.
Mhm.
No i w momencie, jak się tak spotkaliśmy przez przypadek, no to zagadaliśmy.
Mhm.
Później ten kontakt był jakiś lepszy, bliższy. I później w pewnym momencie było stop.
Mhm.
I po jakimś czasie znowu zaczął mi się śnić. Widziałam go z parę razy, nawet tu w oknie jak stałam, to przechodził. I wiecie, no nie patrzę przez okno przez 12 godzin, tak? Ale w momencie, jak na przykład stałam tutaj przy biurku i się spojrzałam w okno coś tam, no to on szedł nagle, nie?
Mhm.
To jest albo bardzo creepy sytuacja, albo twoja podświadomość coś robi, albo to byłby super sposób na podryw.
<laughs> No.
Jeśli ktoś jest nieśmiały.
Może.
Manipulować tak osobą, żeby się jej śnić.
Tak jak ja dzisiaj zmanipulowałam panią w Pepco.
Tak.
No, tak, no.
Tak. To była historia życia.
A to może powiedz ten trik.
Poszłam dzisiaj po doniczkę do Pepco i pani przede mną wzięła doniczkę, którą patrzyłam sobie wcześniej. No i wzięłam, żenada, wiem.
Żana.
No i wzięłam sobie jakąś inną doniczkę i zadzwoniłam do mamy i powiedziałam, że ej, słuchaj, ja tu taką super doniczkę mam i w ogóle jak ja się cieszę, że ją w ogóle dostałam. I ta babka, która miała tą moją doniczkę, odłożyła swoją i wzięła tamtą, a ja wzięłam tamtą jej i jestem teraz dumną posiadaczką niebieskiej doniczki, o jakiej sobie wymarzyłam.
To jest ta?
Tak.
Fajna.
No.
A tamta druga jaka była?
No, tamta jest zielona.
Ale to tamtą ona wzięła?
Nie, ona wzięła taką inną, bo ona była też niebieska, ale taka łamała się na bordo, miała taki dziwny ten, trochę ze złotym.
Aha.
I mówię, o Boże, jaka to jest piękna doniczka.
No.
Mówię, mamo, nie uwierzysz, jaka piękna doniczka. A ona tak spojrzała na mnie, na doniczkę. I ja sobie odeszłam z tą moją, z tą, której nie chciałam brać. O, i widzę, jak ona odkłada tamtą, a tamtych były kilka sztuk, więc ja tamtą zostawiła tą. I ja podchodzę, zabieram do kasy, wychodzę.
Sprytne.
No.
Wstaję, wychodzę. Ale z tym, co mówiłaś, to ja kiedyś na TikToku <laughs> widziałam, no bo był taki trend, dalej chyba tam jest to takie manifestowanie i w ogóle.
Mhm.
No to tam było coś takiego, że można wymanifestować coś takiego, żeby się właśnie komuś w snach pojawiać.
No. W sensie ja znając tego człowieka jestem w stanie w to uwierzyć.
Że
Że on coś przy tym majstrował.
To jest ciekawe. Trzeba zgłębić będzie ten temat.
Bo serio.
no, że da się jakoś tak jakby pojawiać w kogoś w snach, manifestować i żeby właśnie ta osoba zaczęła o was myśleć.
Spróbujemy na niej.
Tak było na TikToku, a przecież na TikToku, no to TikTok nie kłamie.
Sama prawda. Sama prawda.
Ja widziałam na TikToku.
Tak, wyłącz TV, włącz TikToka.
No, dokładnie.
No, także chyba
Ej, wiecie co? Ja to odchodzę już w objęcia Morfeusza? Orfeusza?
Orfeusza.
Tak, spać mi się chce.
No.
Dobra.
Ciekawe, co mi się dzisiaj przyśni.
Tak.
I tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Tak, i widzimy.
Nora.
Tak, i widzimy się jeszcze nie wiemy kiedy. Pa!
Pa!
Pa!